A która pisała w ogóle?
A tam nie Nie ma tej dziewczyny.
Jesteśmy sztabem starachowickim dwudziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Już od dwóch miesięcy trwają przygotowania. Dzisiaj akurat kleimy puszki, wypełniamy ankiety. Ankiety powędrują sobie do Warszawy, gdzie będą zalaminowane, opieczętowane i niesamowicie ważne. I z tym wszystkim ludzie wyjdą na ulicę i będą zbierać pieniążki. W tym roku nadano wszystkim sztabom numer. Nasz sztab ma numer zero zero trzynaście dziewięćdziesiąt pięć i z tym numerem będziemy na terenie całego powiatu działać ostro ósmego stycznia, czyli już niebawem. A w tym roku zbieramy dla zdrowej mamy, zdrowego wcześniaka, zdrowego dziecka, czyli na zakup najnowocześniejszego sprzętu, urządzeń dla ratowania życia wcześniaków oraz pomp insulinowych dla kobiet ciężarnych z cukrzycą. Gramy z pompą. Zawsze gramy głośno, zawsze gramy radośnie, a w tym roku dodatkowo gramy z pompą. Jesteśmy w trakcie przygotowań, jest gorąco, a będzie jeszcze cieplej.
Zachęcam Państwa gorąco do wrzucania tego przysłowiowego grosika, bo to daje kwotę ogromną. Przypominam, że w ubiegłym roku była to kwota prawie siedemdziesiąt tysięcy. Myślę, że w tym roku ona będzie pobita.
Zapraszamy!